Zadanie jedenaste za jeden punkt z egzaminu gimnazjalnego dwa tysiące czternaście. Prędkość średnia piechura na trasie dziesięciu kilometrów wyniosła pięć kilometrów na godzinę, a prędkość średnia rowerzysty na tej samej trasie była równa dwadzieścia kilometrów na godzinę. O ile minut więcej zajęło pokonanie tej trasy piechurowi niż rowerzyście? Wybierz odpowiedź spośród podanych. Na początku zapiszmy drogę, jaka została pokonana zarówno przez piechura, jak i przez rowerzystę. Następnie wypiszmy prędkość naszego piechura i mając te dwie wartości obliczymy czas, jaki potrzebował na pokonanie tej drogi. Myślę, że znasz wzór S równa się V razy T lub jakiś inny wzór związany z ruchem jednostajnym. Przekształcamy ten wzór i wyznaczamy wzór z kolei na czas. T równa się S przez V, czyli w celu obliczenia czasu należy podzielić drogę dziesięć kilometrów przez prędkość. W mianowniku, jak widzisz, wstawiłem pięć kilometrów na godzinę. dziesięć na pięć wyjdzie nam dwa, czyli po prostu dwie godziny. Jest to czas piechura. Zróbmy podobne obliczenia dla rowerzysty. Pokonał on też drogę dziesięciu kilometrów. Prędkość jego była czterokrotnie większa. Mógłbyś od razu <laughs> domyśleć się, że potrzebował cztery razy mniej czasu, czyli cztery razy mniej niż dwie godziny to pół godziny. Ale zróbmy to na podstawie tego wzoru, czyli T równa się droga przez prędkość, czyli tak jak tutaj mamy ten zapis, droga przez prędkość. dziesięć kilometrów przez dwadzieścia kilometrów na godzinę. Zera się skrócą i otrzymujemy jedną drugą godziny. Czyli tutaj mamy dwie godziny, tutaj mamy pół godziny, czyli inaczej trzydzieści minut. Odpowiadamy teraz na pytanie. O ile minut więcej zajęło pokonanie tej trasy piechurowi niż rowerzyście? Skoro tutaj mamy trzydzieści minut, pół godziny, a tutaj mamy dwie godziny, to o półtorej godziny szedł dłużej, czyli o dziewięćdziesiąt minut. Zaznaczamy odpowiedź C.